Cześć, siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym vlogu na tym kanale. Dzisiaj mamy niedzielę, nagrywam dla was drugiego vloga. Byliśmy w Actionie, dopiero co wróciliśmy, a teraz wybieramy się na mały spacerek, tak więc zabieramy was ze sobą, pokażę wam co nieco. Tak więc zapraszam was na tego vloga. Siema. Tak więc już jesteśmy na dworzu, widzowie. Właśnie sobie idziemy na spacer, ładna pogoda, słoneczko świeci. Myślę, że około 13 stopni teraz jest na dworzu. Tak więc pogoda jak najbardziej dopisuje. No i coś jak ciekawego po drodze będzie, to wam na pewno ponagrywam. No, tak więc widzimy się w kolejnym ujęciu. Zobaczcie widzowie, tutaj mamy taką kopułę, taka altanka jakby. I taki mały park, a taka ciekawostka, artykuł 461. Po godzinie 22 nie można wchodzić do tego parku. Ciekawe dlaczego. A tam dalej, zaraz wam pokażę, jest pomnik. Zobaczcie widzowie. Czekajcie chwilę, dam mojej dziewczynie, to mnie nagra. No, tak więc chodźcie za mną. Zobaczcie, tutaj taki jakby pomnik 1940-1945. Nie ma żadnej tabliczki, więc nie wiem w sumie co to jest. Ale dziwne, że w tym parku po 22 nie można do niego wchodzić. Coś musi być na rzeczy. A tutaj to wygląda, jakby to jakiś bunkier był albo coś takiego i taki komin. Nie mam pojęcia, co to jest. No ale idziemy dalej. Tak więc widzowie, tam są tory. Tam zaraz będzie stacja kolejowa. Pokażę wam, ile rowerów tam stoi, bo tam zawsze pełno rowerów. Opuszczone i nieopuszczone. Więc zobaczcie widzowie, tutaj mamy stację. Pociągi oraz autobusy. Zobaczcie, ile rowerów tutaj stoi. Rozwalone i nierozwalone. Tu już widzę siodełko, jakby ktoś siodełko potrzebował, to proszę, leży. Zobaczcie, powywracane rowery.
Skuter tam jakiś nawet stoi. To jest akurat mała stacja, bo są też większe stacje, gdzie jest tych rowerów dużo więcej. Zobaczcie, poprzewracane rowery do góry nogami. A tutaj na wprost mnie jest taka maszyna, gdzie można sobie kupić bilet albo zeskanować taką kartę. Taki jakby bilet miesięczny. I można sobie po prostu gdzieś pojechać. Tutaj jak ktoś przyjedzie z daleka, to można też wypożyczyć sobie rower na specjalną kartę. Widzicie? I wtedy przykładamy, nie wiem jak to dokładnie działa, ale tutaj gdzieś się kartę przykłada. O, dokładnie do tego się tutaj kartę przykłada. I można odblokować sobie taki rower i jeździć gdzie się chce. Za jakieś tam drobne pieniądze. Tak więc ktoś, kto nie ma roweru, a gdzieś jedzie, może sobie taki rower wypożyczyć. Zobaczcie widzowie, korty tenisowe. Można wejść sobie pograć. Tutaj widać, że coś remontują, coś tutaj też będzie. No a idziemy koło stacji kolejowej. Któregoś razu, jak będzie weekend, wsiądziemy w jakiś pociąg i pojedziemy gdzieś pociągiem. Pokażę wam, jak to wygląda. A na razie idziemy sobie spacerkiem. Tutaj, widzowie, jest szkoła naprzeciwko nas. Zobaczcie, ile stojaków na rowery. Jest tego mnóstwo. Ciekawe, co jest tutaj po mojej lewej stronie. Jakieś kantorki. Coś takiego. O, a tutaj w sobotę 3 od 9:30 do 13:30 jest dzień otwarty w tej szkole. No i tak sobie idziemy. Zobaczcie, widzowie, jakie wille. Zobaczcie, widzowie, tam jakieś jeziorko. Tam dalej tory idą. A my sobie idziemy taką dróżką.
Ładne domki mijaliśmy po drodze. Takie wille, można by powiedzieć. To taka jakby wioska. Zobaczcie, jakie duże ogrody tutaj mają przy wodzie. Fajnie taki domek mieć. Blisko woda, na rybki można sobie zejść. Zobaczcie. Blisko wody. No a tam już zaczynają się nowe budynki. I właśnie w tamtą stronę sobie pomału będziemy szli. Tylko musimy przejść najpierw naokoło, bo tu niestety nie ma mostku. Zobaczcie widzowie, chyba jesteśmy na wczasach. Palemki rosną. A tu idziemy koło torowiska. Idziemy właśnie tymi nowymi budynkami. Tak zwane nowe osiedle. Ten domek to niezły był z palemkami. Tak to by można było mieszkać. Wychodzi się przed budynek, jak słońce świeci. Się człowiek czuje, jakby był na jakichś Hawajach. O, a tam na górze widzowie, może słyszycie, pociąg właśnie sobie jedzie. Prawie go nie słychać, bo są te panele osłaniające. No a my idziemy tam prosto. No tak więc widzowie, no docieramy już prawie na koniec tej dróżki. Zobaczcie, jakie tu nowe budynki. Idziemy dalej, tak naprawdę wzdłuż torów. Zobaczcie widzowie, dochodzimy do pola, a przez pole idą tory. A my tu będziemy teraz skręcać i dochodzimy do apartamentów. Jeszcze tutaj nigdy nie byliśmy. Pierwszy raz tędy idziemy. Zobaczcie, ile tu miejsca, jakie tu duże pole. Kiedyś może odkupią te pole i też będą stawiać dalej apartamentowce. Zobaczcie widzowie, a tutaj już inny styl budynków. A tam dalej apartamentowce. Zobaczymy, czy tędy da się przejść. Zobaczcie widzowie. Teraz właśnie przechodzimy.
Tutaj gdzieś kocurek jest. O, chyba załapało na filmie, jak przeskoczył. A tutaj zobaczcie, woda po jednej stronie, po drugiej stronie fajnie tutaj ludzie mają koło samej wody bloki. A tam na wprost widać, że jeszcze budują domy, a my teraz będziemy szli w tamtą stronę w lewo. Zobaczymy, to świeżo budowane domy. Zobaczcie widzowie, każda ulica to inny styl domków. Wygląda to naprawdę ładnie. Po jednej stronie takie, a po drugiej stronie takie. Co ulica to inne budownictwo, inne budynki. Nieźle to wygląda. Zobaczcie widzowie, tutaj budują. Jedna strona już skończona, drugą stronę budują. Zaraz zajdę do kogoś, powiem, że kupuję taki domek. Świeżo wybudowany, zobaczcie, tu jeszcze nikt nie mieszka, widać. Tak więc widzowie, bardzo wam dziękuję za to, że oglądaliście tego vloga. Mam nadzieję, że do końca. My już pomału sobie wracamy do domu. A wy oczywiście zostawcie suba oraz łapkę w górę na kanale. A my, tak jak zawsze, widzimy się w kolejnym vlogu. Siema!